Cześć, Miłosz Jura, klasa trzecia TR. Dzisiaj mam przyjemność rozmowy z Tomkiem Andziakiem. Tomku, opowiedz nam coś o sobie.
Witam, nazywam się Tomasz Andziak, jestem uczniem klasy trzeciej TI. W zeszłym roku byłem członkiem Młodzieżowej Rady Gminy Piaseczno, gdzie prężnie działałem w różnego typu akcjach.
Tomku, opowiedz nam proszę coś więcej o tych akcjach, które organizowaliście.
Były to akcje na terenie całej gminy, m.in. pasy w Baniosze, rozszerzenie strefy Wi-Fi, czy choćby kino plenerowe bądź paintball.
Z tego co pamiętam, była organizowana przez was na przełomie grudnia i stycznia debata, która zbierała uczniów nie tylko właśnie z Młodzieżowej Rady Gminy Piaseczno, ale i osób, które nie były z tym powiązane.
Tak, zgadza się. Zorganizowaliśmy taką debatę, ale zanim to nastąpiło, najpierw wysłaliśmy ankiety do szkół gimnazjalnych oraz średnich. Tam uczniowie napisali, co chcieliby zobaczyć w swojej gminie. My z tych propozycji wybraliśmy 10 najlepszych. Następnie zorganizowaliśmy debatę i tam wybraliśmy po debacie 4 najbardziej konkretne propozycje.
Czym były te propozycje? To było kino plenerowe, rozszerzenie zasięgu Wi-Fi, street workout na terenie gminy oraz paintball, tak? I wszystko do tej pory prężnie działa?
Znaczy tak, tak, zgadza się, to były właśnie te 4, które wymieniłeś. Kino plenerowe było kinem właśnie plenerowym i było zorganizowane w wakacje ze względu, no wiadomo, na warunki atmosferyczne. Z tego co wiem, paintball też był wakacyjny. Rozszerzenie Wi-Fi jest całoroczne, wiadomo. I Street Workout Park też działa.
Dobrze, jeszcze chciałbym, żebyś opowiedział nam tutaj, jakie były relacje między wami a waszymi opiekunami w Młodzieżowej Radzie Gminy Piaseczno i również jak dogadywaliście się sami pomiędzy sobą.
Jeśli chodzi o dogadywanie się między sobą, było to naprawdę bardzo profesjonalne, mimo naszego wieku. Potrafiliśmy się dogadać, bo wszyscy chcieliśmy działać i nie było problemu w komunikacji między sobą, więc udało nam się dzięki temu zorganizować właśnie tyle akcji, więc ta komunikacja była naprawdę na wysokim poziomie. Bardzo mi się fajnie współpracowało ze wszystkimi ludźmi z Młodzieżowej Rady Gminy. A jeśli chodzi o naszych opiekunów, to też było bardzo dobre, bo nie traktowali nas jak dzieci, tylko jak równych sobie, dzięki czemu czuliśmy, że to jest naprawdę coś ważnego. I uważam, że takie zachowanie z ich strony było bardzo okej w naszą stronę.
Wow, Tomek naprawdę mnie zainteresował Młodzieżową Radą Gminy Piaseczno. Tomku, dziękuję ci bardzo za wywiad.